Witam serdecznie, już za chwilę zacznie się turniej, a mam teraz chwilę czasu na postoju, więc sobie zagram ten turniej. Jeśli chodzi o nagrody, byłem w top 100 bodajże, chyba tak, chyba się załapałem na top 100 w poprzednim turnieju, ale nie dostałem tam nic ciekawego, nawet nie było pięciogwiazdkowej kulki, kilka jednogwiazdkowych, trzygwiazdkowych, czterogwiazdkowych, chyba też dwie, no i to tyle. Tutaj ustawiłem taki def, myślę, że on się będzie bronił bardzo dobrze. Trochę żałuję, że nie ma niebieskiego, no bo tam mam najlepsze oddziały. No ale lecimy z atakiem, jest krzewo. Nie ma Joukahainena, więc taki Fajes na przykład może być dla mnie trudny do przejścia. Ale zobaczmy. Skład, jakim będę grał, to raczej będzie taki standardowy. Tylko tak, czy ta Zarel mi tutaj w ogóle cokolwiek będzie dawała? Nie wiem, czy ona mi coś będzie dawała, bo i tak chyba się na 6 klocków nie odpalę. Tylko krzewo. No ale w sumie odpalić krzewo na 6 klocków to też jest bardzo fajna sprawa. Więc zobaczę taki pierwszy atak. Ale idziemy na razie po te fioletki. Fajnie by było zdobyć drugie fioletki. Złodrzew oczywiście musiał tutaj odpalić przed Fajezem, inaczej nie byłoby najmniejszego sensu takiego składu w ogóle zabierać. A, źle zagrałem, mogłem iść, dobra, plansza pomogła, bo mogłem najpierw iść po te właśnie żółte z dołu. Ale myślę, że tutaj się już nic złego nie może wydarzyć. <clears throat> Oczywiście w pierwszy dzień zawsze takie, że te defy są troszkę słabsze. Ja nie mówię, że jakiś nie wiadomo jak słaby jest ten def, ale no nie ma co się oszukiwać. Jak się nie posiada, jeśli bierze się na tanka szybką kartę, jest to jeszcze snajper, no to wiadomo, że wygrać się za bardzo nie da. Tutaj wiem, że nie mogę nałożyć na nią tego palenia, ale po prostu chcę zadawać jakiekolwiek obrażenia. Ile tur jeszcze tego palenia nie można? Dwie tury. No to na razie nie będziemy odpalać. Naładujmy wszystkie karty.
No druga sprawa, że ja jej mogę na przykład tego palenia nawet nie nałożyć, bo przecież jest kreskówką. No właśnie. Ale będę się starał. <clears throat> Kurczę, mocniej ona się leczy z tej pasywki kleryka niż z kleryka. Tak, z kleryka niż ja ją biję z tych minionów. Tak się właśnie zastanawiam, czy w ogóle jest sens te miniony odpalać. No i Sokolnik. Sokolnik na przykład na tanku jakby była, to według mnie ten dev byłby dużo mocniejszy. Z tego właśnie względu, że widzicie, ciężko jest ją zabić, mimo że jest gdzieś tam na skraju formacji. Nie przyjmuje ode mnie żadnych tych, wiecie, ani minusa do defa nie przyjmuje, ani palenia. No i to by mogło być dużo lepsze niż to, co ustawił, czyli tego Rudolfa. Chyba tak naprawdę, jeśli nie będzie tych 32 tur, to ja nie jestem w stanie jej zbić nawet. No masakra. Ale już jest blisko. Te miniony wesołka są totalnie bezużyteczne. Ale odpalam go dla tej generacji many po prostu. Dobra, teraz chyba się już uda przejść.
O Jezus, jest w końcu. No, sokolnik w kreskówce może być bardzo dużym problemem. Ok. Złodrzew na tanku tutaj jest na pewno dobrą kartą, ale po to mamy prowokację startową. Dlatego ja postawiłem na tanka pasywnego. Ok, super. Super, że tak się stało, bo jakby mnie złodrzew uderzył, zanim ja załadowałbym te drugie zielone klocki, to bym już raczej nie dał rady naładować swojego no wiecie kogo, Krzewo-niedźwiedzicy, bo ona by dostała minus do generacji many. A tak to wszystko się złożyło tak, jak bym sobie tego życzył. Dobra. I tutaj mamy wygraną. Poszło dużo szybciej, co cieszy. I tutaj mamy co? Kwasirka. Kwasirka, która nawet może mi pomóc, bo ja nie chcę tych minionów od wesołka. No i tu już nie będzie tak kolorowo, bo prawdopodobnie nie uda mi się tego Jahangira nawet wymusić w tych pierwszych turach, chyba że wpadnie mi tutaj fioletowy diamencik. Właśnie. O, jest krzewo naładowane znowu. Co za pięknie się tu składa ta plansza. Obniżymy generację many. Weźmiemy sobie Zarel. I fioletów mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra, możemy odpalić diament. Troszkę przydłużę combo. Ok. Rewelacja. I w tym momencie jest po walce. Skorpi. Skorpi niestety pokonany. Brat Tuk. Ale by się chciało iść czerwonymi. Ale idę tym składem, bo tutaj sprawdza. Chociaż nie wiem, po co wziąłem tutaj krzewo niedźwiedzicę, bo tylko dwie karty tutaj biją. No nic. No, ten diament niebieski raczej mi jest niepotrzebny.
Pamiętaj, mam bardzo duże leczenie. I powiem wam tak szczerze, że mogłem chyba zabrać sobie jakiegoś buciora, żeby mieć wzrosty. Ale dobra, próbujemy. Jeden z głowy. <clears throat> Drugi z głowy. Trzeci też. Jest po walce. Powiem wam, że brata taka to nie widziałem już bardzo dawno, żeby ktoś wystawił gdziekolwiek. I kolejny dosyć słaby def. Z tego względu, że karty ładunkowe na szturmie nie działają. Nie działają. One się wyładują wolniej nawet niż w normalnych warunkach. Dlaczego tak się dzieje? Dlatego tak się dzieje, bo one normalnie, na przykład taki ninja się ładuje na <clears throat> 5 klocków, czy 4 nawet, jak jest druidem. A w takim zestawieniu na szturmie ten się ładuje na 6 klocków, bo wszystkie karty są jak na bardzo szybkiej manie, <clears throat> co powoduje, że te tanki po prostu się nie sprawdzają. Znaczy ninja, ładunkowe karty się nie sprawdzają absolutnie do takiej gry. Bo lepiej jest na przykład naładować dwa razy jakąś kartę niż ninja na trzeci ładunek. Zresztą tutaj widzieliśmy to. Odpalił Fajes, a odpala już nawet druga flanka i Kinseishi dopiero teraz bije. Co powinno być tak raczej, że najpierw bije dwa razy tank, a potem dopiero będzie sobie bił, potem będzie biła dopiero flanka. No ale jak widzimy, na razie jego def się sprawdza. Właśnie z tego powodu, że Fajes się odpalił i ja nie nałożyłem mu efektów od Jahangira. No jest trochę kakao. Tak się śmiałem. A raczej nie uda mi się tego wyciągnąć.
Dwie karty biją z ręki. Czy Wesołek może przeżyć? Może. No tutaj ten Fajes zrobił dobrą robotę. Ile tur jeszcze macie odporność? Dwie tury. Więc chyba nie mogę czekać. Oby to nie załadowało Fajeza, to jeszcze mam jakąś szansę. Musi zginąć Fajes, inaczej Kaszana. Dobra. Na takim low HP, kurczę, wszyscy żyją. No i przegrałem tą walkę z Kinsaishim na tanku. Klocek tutaj kompletnie nie chciał współgrać. No i Fajes. Fajes niestety bardzo dobrze, bardzo dobrze tutaj ustawiony i przez to jest przegrana. Jeszcze był na pierwszym oddziale, a tak zrobił robotę dobrą. No ale nic. Tak też się czasem zdarza na szturmie. Mi się udało pierwszą walkę już wygrać w obronie, także myślę, że te no 1% uda mi się na pewno zdobyć na tym szturmie, ale nie wiem, czy będę w tych listach. Jest Dorotak z Łowców Gwiazd. Kto tam jeszcze? Potem jest Kane 7415. Zielony Team, Osiek, mocne bóle, mocne, mocne byki. Nic dziwnego, skoro pojawiają się w top 100. Nafciarze, Wszonek, J. <clears throat> Laura Palmer, Urodzeni Mordercy, Poland. No, sporo osób, które na co dzień w turniejach się nie pojawiają i to jest właśnie chyba duża szansa właśnie dla osób, które mniej kasy wkładają w grę, żeby sobie na tych turniejach trzygwiazdkowych mogli powalczyć jak równy z równym. Aczkolwiek no tutaj raczej no nie ma jakoś bardzo, bardzo jakichś słabych czy starych kart. Oddziały też są w miarę porobione, także no okej. Raczej do tych słabszych graczy nie można koleżanki tutaj zaliczyć. Dobra, dzięki za uwagę, trzymajcie się, hej.